Człowieku, przeszukanie robię.
Przeszukanie, czyli szukasz, czy ktoś tu jest, a potem będziesz kogoś bił, na przykład mnie.
Posłuchaj, za chwilę tu będzie Polak numer 1.
Co ty gadasz? Z Kolim?
Ty żartowniś jesteś, ty! Szefie! Czysto można wchodzić, szefie!
Szanowni Państwo!
<laughs> Ojej, panie prezydencie!
A dobra, nie będziemy tak oficjalnie, nie? Siema mordo, Karol jestem.
Siema, mordo!
O.
Pana prezydenta!
O. Kurde, widzę, że poznałeś mojego szefa ochrony.
Buła! Dla przyjaciół buła! No. Fajny kwadrat, ty. Nie chcesz przepisać?
Ale jak?
Jak? Normalnie. Darowiznę zrobisz, nie, szefie?
Kurde, była to jest taki żartowniś pierwszej wody, nie?
<laughs> A ten drugi?
Cichy. Mało mówi, ale tak się na...